Przyczyną Matki Bożej Nieustającej Pomocy sprawuje w następujących intencjach: o łaski na czas misji świętych i o dary Ducha Świętego dla Ojca Misjonarza, o pięćdziesiątnicę parafii, jej ewangelizację, o powołania z naszej parafii do życia małżeńskiego, kapłańskiego, konsekrowanego, za naszych dobrodziejów oraz w zgłoszonych intencjach o powrót do zdrowia po wypadku dla Karoliny i opiekę Matki Bożej, opiekunki chorych. Matko Nieustającej Pomocy, proszę, weź w opiekę męża przed operacją, uproś uzdrowienie duszy i ciała. O opiekę Matki Bożej Różańcowej dla dzieci, wnuków i prawnuków prosi babcia. Matko Boża Nieustającej Pomocy, proszę Cię o Twoją pomoc i wstawiennictwo u Syna Twego, szczęśliwe rozwiązanie mojej sprawy rodzinnej zgodnie z wolą Bożą i o to, żebym potrafiła przyjąć to, co mnie spotyka, i łaskę pojednania z rodzeństwem. Prosi Danuta. O miłosierdzie Boże, wieczne życie w niebie dla zmarłych Tadeusza, Marty, Jana i Piotra Cieślaków. Maryjo, Matko Nieustającej Pomocy, wyproszę Boga dar życia wiecznego w niebie dla Floriana i Jerzego. Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni i prośmy o miłosierdzie.